Witam. Dzisiejszy odcinek będzie o popularnym błędzie P1735 oraz P1736, czyli czujnik położenia sprzęgła pierwszego lub drugiego. Mówimy tutaj o usterce, która występuje w automatycznej skrzyni biegów DSG, montowanej poprzecznie, czyli DQ381 i DQ500, gdzie sterownik jest sterownikiem Boscha. Jest również sterownik Continentala, natomiast w Continentalu ta usterka występuje bardzo rzadko, więc skupmy się na sterowniku Boscha. Sterownik montowany od roku 2017 do dnia dzisiejszego. Miał akcję serwisową. Jak ktoś ma auto na gwarancji, to może jeszcze wymienić sobie to gwarancyjnie. Natomiast jeśli nie ma gwarancji, musi to naprawić w swoim zakresie. Teraz skąd bierze się ta usterka? Musicie wiedzieć, że praca sprzęgła jest uzależniona od trzech rzeczy. Od prędkości obrotowej wałków, odpowiednio dla sprzęgła pierwszego i drugiego, od ciśnienia, które jest zadane na dane sprzęgło, odczytywane czujnikami ciśnień, oraz od prądu, który zadaje na dany zawór. Tutaj jest przyłącze zaworowe. Te trzy relacje są ściśle ze sobą powiązane. Prąd zaworu na sprzęgło, do czujnika ciśnienia, do uślizgu sprzęgła, które mierzą te czujniki. Jeśli któryś z tych czujników, czy też zawór ulegnie uszkodzeniu, będzie się to objawiać złym ciśnieniem na sprzęgło, przez co będzie widział zły uślizg, złą pracę tego sprzęgła. I właśnie tutaj zobrazujemy, na czym polega usterka ta występująca w tych sterownikach. Teraz jak sprawdzić, czy taki sterownik jest już uszkodzony, czy jest bliski uszkodzeniu, czy też źle czyta parametry. Połączmy się ze skrzynią biegów. Wchodzimy w wartości pomiarów rozszerzonych. Interesuje nas ciśnienie sprzęgła.
Ciśnienie sprzęgła, wartość rzeczywista, wartość rzeczywista. Wymagana jest to wartość narzucona przez program, jakie ciśnienie ma być osiągnięte przez sprzęgło. Nas interesuje wartość rzeczywista. I tutaj widzimy już, że sterownik jest uszkodzony, ponieważ żadne ciśnienie nie jest dostarczane do sterownika, a wartość wpada w wartość minusową. Należy pamiętać, że wartość minusowa w skrzyni biegów nie występuje. Tam występuje tylko wartość od zera wzwyż, bo ciśnienie jest generowane przez pompę hydrauliczną i dostarczane przez zawory do sprzęgła, więc zawsze jest ciśnieniem dodatnim. Istnieje pewna tolerancja ciśnienia. Ja uznaję ją, że w granicach 90-100 stopni to jest odchyłka 15 dziesiątych bara. Natomiast wszystko, co jest poza tą tolerancją i co jest w temperaturze pokojowej, nazwijmy to, czy też warsztatowej, powinno być blisko zadanemu ciśnieniu. <clears throat> Czyli teraz na przykład zadajemy ciśnienie 2 bary. Tutaj te ciśnienie na sprzęgło pierwsze jest pomniejszone o tą wartość, o którą przekłamuje sterownik. To tyczy się przekłamania w pełnym zakresie pracy ciśnienia, czyli w tej skrzyni akurat 15-16 bar osiąga maksymalna praca. To widzimy, że tutaj jest przekłamanie w pełnej pracy ciśnienia. Teraz zobaczmy, jaką mamy temperaturę sterownika. Temperatura, nazwijmy to pokojowa, trochę zagrzał się od pracy. Pamiętajmy, że odchyłka może minimalnie występować ze wzrostem temperatury, ponieważ czujnik pracuje rezystancyjnie, więc musimy uwzględnić minimalną tolerancję, o której mówiłem. Natomiast to nie tak duża, jak występuje w tym przypadku. Jeśli naprawiacie skrzynię biegów, wymieniacie sprzęgło w tym typie skrzyni, należy sobie te wartości sprawdzić, ponieważ jeśli wymienicie sprzęgło, nie przejdziecie adaptacji z powodu błędnego odczytu ciśnienia.
Teraz poddamy naprawie ten sterownik i zobaczymy, czy udało się uzyskać poprawny odczyt ciśnienia. Widzimy teraz, sterownik wrócił z naprawy. Wchodzimy w te same parametry, czyli interesuje nas temperatura sterownika i ciśnienie sprzęgła, wartość rzeczywista. Obie wartości są bardzo dobre, mieszczą się w tolerancji. Zadamy sobie minimalne ciśnienie pracy sterownika, sprzęgła. Jest ok. Wszystko jest ok. Sterownik jest naprawiony. Robimy ostatnią próbę, czyli temperaturową. Rozgrzejemy sterownik do 80-90 stopni i wygrzejemy go 2-3 godziny. Następnie powtórzymy pomiar. Tutaj mamy sterownik rozgrzany do temperatury 76 stopni. Jak widzimy, czujniki wskazują 0 lub są w granicach normy. Zadamy sobie ciśnienie. Jest wszystko widoczne poprawnie i mieści się w granicach normy. Pamiętajcie, że czym wyższa temperatura, ta odchyłka ma ciut większą tolerancję z racji budowy tych czujników. Damy sobie 5 bar. Wszystko pracuje prawidłowo. Wracamy do zera. Jest widoczne 0. Także jak widzicie, mamy całą platformę do naprawy tego błędu wraz z pracą w wysokiej temperaturze. Sterownik można naprawić wysyłkowo lub też w siedzibie firmy, jeśli ktoś przywiezie zdemontowany i umówi się na termin, możemy usługę zrealizować w ciągu jednego dnia. Zapraszam do subskrypcji kanału i odwiedzenia naszej strony, gdzie znajdują się nowości. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.